Dzień dobry Państwu. Moje nazwisko Andrzej Abramczyk, reprezentuję firmę Markiz. Chcielibyśmy Państwu przybliżyć nasz produkt, który cieszy się w ostatnim czasie dużym zainteresowaniem. Króciutko o naszej firmie. Firma powstała w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Rozpoczęliśmy pracę nad markizami zewnętrznymi, markizy tarasowe, balkonowe, stąd ta nazwa firma Markiz, poprzez rolety zewnętrzne zabezpieczające wszelkiego typu do różnych systemów. I od dziesięciu lat pracujemy przy stolarce okiennej drewnianej, co za tym idzie wszystko to, co jest związane z otworem okiennym, okiennice, ogrody zimowe i wszystko to, co z drewnem. Okiennica jest jakby naszym dzisiejszym już produktem, ale wcześniej była już w siedemnastym wieku oferowana, czy pokazywana, zanim powstały jeszcze szyby. To było to naszym zabezpieczeniem, czyli okiennica, która, która to miała służyć nam za sposób zabezpieczenia. W szerokiej gamie są pokazywane okiennice, w szczególności na Podlasiu. W późniejszym czasie okiennica była jakby troszeczkę wyparta przez rolety zewnętrzne zabezpieczające, ale drewniane. Dzisiejsze okiennice niewiele się różnią od konstrukcji. Może troszeczkę u, udogodnienia w sensie takim, żeby było więcej dopływu światła, nie tylko trójkącik w okiennicy albo serduszko. Te wyroby, okiennice z drewna stosujemy rodzimego, czyli z sosny, naszego dębu, modrzewia, modrzewia syberyjskiego, czy też ewentualnie egzotycznych drew, jakim jest machel meranti, czy też nawet cedry. Modele okiennic, tak jak wspomniałem, są trochę zmodyfikowane. Te lamelki pozwalają nam na lepszy dopływ światła, ale też proszę pamiętać o jednym, że ta okiennica ma służyć również jako zabezpieczenie termiczne, czyli termiczne przed nadmiernym napływem promieni słonecznych do pomieszczenia. Co za tym idzie również ta energ- oszczędność energetyczna, bo nie musimy wówczas uruchamiać energożernej, tak bym to powiedział, klimatyzacji. Typy okiennic, tu pokazane mamy typy austriackie, to jest najstarszy jakby model okiennic, które są jakby wiernym, wiernym wzorem z tamtych rejonów odwzorowane. Później jest typ włoski, to jest taki trochę typ mieszany, Nieco grubsza rama okiennicy w porównaniu do poprzedniego typu, które jest tylko trzydzieści dwa milimetry i lamelki są w środku. Wrócę jeszcze na chwileczkę do typu austriackiego, który to lamelki, które to lamelki nieco wystają poza ramę okienną, w przeciwieństwie do typu włoskiego, gdzie one są jakby w środku troszeczkę ukryte. No i trzecim typem, e, okiennicy lamelkowej to jest tak zwany mieszany, który jest połączony i, e, z ramą okienną, e, typu austriackiego i lamelki typu włoskiego, ale tutaj ten ostatni typ ma to do siebie, że jest bardziej przyciemniający, czyli ten dopływ światła jest najbardziej skuteczny. Modele okiennic również mamy możliwości regulacji dopływu światła, czyli za pomocą korbki czy też pokrętła możemy sobie regulować dopływ światła. Tutaj wskazane byłoby może niekoniecznie we wszystkich okiennicach całego obiektu czy całego domu, ale wybrane obiekty typu sypialnia czy może jakieś inne pomieszczenia, które byłyby wskazane. Te regulacje mogą być i na górze, mogą być na dole, mogą być dowolnej, dowolnej wysokości. Okiennice również mogą być pełne i mieszane. Pełne to są te wypełnione kasetonem, wypełnione płóciną, wypełnione panelami w różnym kształcie ułożone w poprzek, w pionie, mogą być skośnie, to już dowolna tutaj inwencja jakby klienta i państwa. I mogą być tak jak tutaj w dolnej części zdjęcia mamy typ mieszany. Lamelki na górze, wypełnienia płócin w dolnej części i ta kombinacja może być dowolna. Również mamy okiennice nietypowe, tak jak Państwo tu widzicie, to w tym przypadku akurat jest pokazane może wszelkiego rodzaju łuki, które też mogą być zagospodarowane, ale niezależnie od tego jeszcze są, mogą być czy trójkąty, czy jakieś trapezy, romby. Tu również chciałbym zwrócić jeszcze na jedną rzecz, mianowicie na okiennicę, która może być stosowana w całości w, z, razem z ramą okiennicy uchylna. Najlepszym rozwiązaniem byłoby, gdyby to były okiennice montowane czy wyprodukowane razem z ramą okienną i mocowane do ramy okiennej. Pozwala to wówczas na jakby taki bezinwazyjny sposób montażu tych okiennic, jeżeli chodzi o elewację. Sposoby montażu. To, o czym już wcześniej wspomniałem, mamy tutaj trzy standardowe sposoby. Montaż na mur, tu jest ingerencja bezpośrednio do muru, czyli mocowanie kotew kotew okiennicy do muru. Drugim sposobem to jest na ramie okiennej, przeze mnie wcześniej wspomniane, to jest najbardziej taki, no, powiedziałbym, elegancki sposób, bo nie mamy jakby ingerencji w mur. No i trzecim sposobem to jest, jeżeli już nie ma takiej możliwości zastosowania e, wcześniej okiennicy przymocowania jej do muru, wówczas stosujemy opaskę, czyli dodatkowa wnęka okienna, dodatkowa wnęka okienna jest zrobiona, wykonana z drewna i do niej, do tej opaski drewnianej przymocowana okiennica. Montaże również proszę się nie obawiać i nie bać, jeżeli mamy w dzisiejszych czasach budynki, które są ocieplane z zewnątrz styropianem czy też wełną. Tutaj nie ma jakby obawy, że będziemy mieli jakieś przemarzanie czy, czy niedostatek tego, że będziemy się bali, że jakaś niestabilność tej okiennicy. Mamy specjalistyczne elementy dystansowe z tworzywa sztucznego. Proszę zwrócić uwagę, tam w przekroju jest ładnie pokazane, że to tworzywo sztuczne jest jeszcze dodatkowo jakby przezbrojone elementem wysokiej jakości tego tworzywa sztucznego plus profil aluminiowy, który spowoduje, powoduje to, że umocowanie okiennicy czy też samego, samej kotwy tej okiennicy jest bardzo, bardzo stabilne. Te elementy są oczywiście odpowiedniej grubości w stosunku do elewacji, wykonanej elewacji, czy to jest dziesięć, dwanaście, czy może piętnaście centymetrów. Drugim przykładem takiego dystansu jest element drewniany, klejony ze sobą odpowiedniej grubości drewno, deski. W podobny sposób wykonany, zresztą wyglądają prawie jak identyczne, jedynie tylko rodzaj drewna, rodzaj materiału jest użyty. To drewno nie ma, nie ma, proszę się też nie obawiać, że będzie może w jakiś sposób różnie pracowało, bo wiadomo, że drewno ma inne rozszerzalności i wchłanianie wilgotności. Ono jest odpowiednio zaimpregnowane i poprzez przykrycie tego elementu dystansowego siatką czy całą elewacją nie ma dostępu wilgoć, nie ma dostępu woda i wówczas, wówczas jest to bardzo stabilne. Może teraz przejdę do sposobów otwierania okiennicy. Okiennic. Te okiennice mamy w naszym nomenklaturze jako okiennica jednoskrzydłowa, okiennica dwuskrzydłowa otwierana na lewo, na prawo, e, okiennica trzyskrzydłowa łamana, czyli dwie części e, łamią się, składają się na jedną stronę, druga na drugą stronę i po otwarciu to, co tam mamy w górnym części po prawej stronie, okno po, po otworzeniu tak jakby są dwie równe Dwie równe okiennice. I trzeci, czwarty produkt to, to jest okiennica czteroskrzydłowa, czyli tak jakby dwie części łamane na jedną i na drugą stronę. Te szerokości, jeżeli mogę prosić, jeszcze wróćmy na chwileczkę do tamtego zdjęcia. Te szerokości są ograniczone z różnych powodów. Po pierwsze, nie powinniśmy przekraczać tej okiennicy, żeby to skrzydło okiennicy nie miało więcej niż osiemdziesiąt centymetrów, z uwagi na to, że zawiasy jednak no, nie pozwolą nam na zbyt dużej szerokości, a ponadto duża szerokość wyłożona jakby na elewacji nie zawsze pozwala nam na to miejsce, chociażby nawet tak jak jest to na tym zdjęciu w górnym pokazane, gdzie szczyt okna, szczyt, przepraszam, elewacji już nie pozwala na zbyt duże szerokości. Stąd sugerujemy i proponujemy właśnie takie, takie części, elementy łamane. Jeżeli jednak mamy dużą przestrzeń, tak jak jakieś drzwi tarasowej, czy też jakieś drzwi bardzo szerokie, przestrzenie przeszklone, dzisiaj cieszą się bardzo dużym powodzeniem. Proponujemy również okiennice przesuwne w różnych konfiguracjach jednoskrzydłowych, dwu, trzy, czteroskrzydłowych. To, co jest tutaj zaprezentowane, pokazujemy, że takie możliwości istnieją. Jeszcze kolejnym innym elementem e, przykrycia tych szerokich przestrzeni e, przeszklonych mamy również, mogą występować jeszcze systemy harmonijkowe tych okiennic. Proszę zwrócić uwagę na tym małym filmiku, gdzie e, jest pokazane właśnie, że również możemy przykryć czy zakryć e, otwór okienny, narożny. I tu jest właśnie charakterystyczne pokazanie harmonijki, po to, żeby właśnie całego skrzydła tego metrowego nie wykładać na ścianę, bo nie byłoby po prostu miejsca, w związku z tym jest to w ten sposób zademonstrowane. Natomiast jeszcze chciałbym, żebyście Państwo również zwrócili uwagę na jedną rzecz, mianowicie na harmonijkę, jeżeli jest więcej niż dwa skrzydła, czyli trzy, cztery skrzydła, niestety nie ma możliwości wyłożenia jej na ścianę. Pozostaje wtedy jakby w pionie otwarta na, na, w stosunku do elewacji, czyli prostopadła do elewacji. Typy sterowania. Tutaj jedno z tych podstawowych naszych typów to jest oczywiście siła ludzkich rąk, czyli mięśni. Otwieramy okno, dostajemy się jakby do okiennicy i otwieramy okiennicę na zewnątrz, bądź też ją zamykamy.
Innym sposobem jest bez konieczności otwierania okna, czyli to, co lubimy mieć na parapetach, nie musimy za każdym razem przestawiać, jest mechanizm korbowy, czyli obsługa tej okiennicy od strony wewnętrznej. Różnymi sposobami i przez mur ta, e, sposób otwierania może być, czyli mocowanie korbki przez mur bądź też przez ramę okienną. No i najlepszym rozwiązaniem jest sterowanie elektryczne, gdzie już właściwie nie musimy nic wykonywać, bo i nie musimy otwierać okna i nie musimy do niego, e, wcale nawet podchodzić. I tu mamy przykład pokazany, jeden z obiektów, który zamyka nam się cały obiekt. Tutaj przy sterowaniu elektrycznym mamy ten komfort, że pod naszą nieobecność te okiennice mogą się zamykać i otwierać, jak również możemy je dzielić na różne sposoby i możliwości, takie jakie są, jakie jest życzenie klienta, w którym to z kolei, y, możemy je podzielić elewacyjnie. Na zakończenie całej prezentacji chciałbym Państwu jeszcze zademonstrować, chcielibyśmy Państwu zademonstrować okiennice wewnętrzne. One do nas dotarły z Ameryki, e, zaczynają być jakby u nas tutaj przebojem troszeczkę na naszym rynku. E, są alternatywą, e, dla roletek z tkanin, dla żaluzji poziomych, dla wszelkiego rodzaju, e, duetek, plisek, e, wszystko to, co jest związane z zatrzymaniem dopływu światła. A, i te okiennice, e, są od strony wewnętrznej, tak? Czyli nie to, co prezentowałem przed chwilą, cały czas wszystko to, co było na zewnątrz, a to jest akurat od strony wewnętrznej. Dodatkowo daje, e, jeżeli jest to wcześniej zaprojektowane, przemyślane, to daje nam taki dodatkowy, e, ozdobę. Jeżeli ktoś nie lubi, nie lubi firanek, zasłonek wszelkiego rodzaju, no to takie elementy jak najbardziej mogą służyć nam. Na zakończenie oczywiście zapraszam Państwa do naszej, do naszego stoiska, e, jak również do naszej siedziby i na strony internetowe okiennice kropka net kropka p l, markiz kropka com kropka p l, jak również na portale społecznościowe. Dziękuję bardzo.